Witam, z tej strony Orention, witam wszystkich ponownie w Deus Ex. Jesteśmy teraz w tawernie Underwood, mamy się tutaj dowiedzieć czegoś o lokalizacji generatora, który zasila pole siłowe, uniemożliwiające dostęp do kolejnej, kolejnej części transportu ambrozji prze, przechwyconego przez N S F. Także przystąpmy do rozmowy. Może najpierw posłuchajmy
Buy ambrosia from a drug dealer?
We're talking about your wife, the Grey Death.
tej dwójki.
I don't know. If I gave it to her, and it was cut...
Jojo's good for it. People know him. He'd be hanging from a streetlight if he was selling bad vaccine. Hey, Shay, Cape Cod. Here's a little vodka this time. Coming up.
Guess I have to do something.
Zapytajmy go.
Yes?
Just curious. I thought I heard you say ambrosia.
My wife has the plague.
He already lost his daughter.
Sorry to hear that.
So do I trust some street punk called Jojo to get me pharmaceuticals? Trust him with my wife's life?
I thought ambrosia was an urban legend.
Jojo probably just wants to sound like a player. I shouldn't get my hopes up.
I don't know what to say. You just have to do what you think is right.
No dokładnie.
Can I ask a question?
Go right ahead.
I'm looking around for a power generator, possibly hidden, large enough to power a building.
You in real estate?
I just need to find it.
Oh, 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 of course. You know, I tied in power at a place a few blocks south, a warehouse. Strangest thing, they wanted to conceal these gas-driven generators on the second floor. Didn't give a hoot if their own people got asphyxiated.
How do I get over there?
No way through the blockades now. We went over some rooftops to get there. There was a lift. The code was three three one six, I think.
Thanks for the tip.
No i świetnie, drugorzędny cel wypełniony. Sprawdźmy bank danych. Um. Porozmawiać z miejscowymi w barze i klinice, może wiedzą coś o lokalizacji generatora. Ale do kliniki my sobie jeszcze pójdziemy.
I'm gonna do it.
I'm glad. I hope she does better.
A to po to, wyrzucę ten nóż, a to po to, moi drodzy, żeby zainstalować ten pojemnik. Ten kanister augmentacyjny. W klinice, ponieważ w klinice będzie znajdował się
Any worse for her than morphine.
Code.
bot medyczny. Okej, porozmawiajmy jeszcze z tym kolegą.
Mind if I ask you a few questions?
Hey, you look like the vigilante type. What if I said I knew where you could load up on military hardware?
Where's that?
That's valuable information. You'll have to come up with some kind of payment. How about liquor?
I don't have any liquor.
The bar's to my left.
No ty.
Porozmawiajmy z barmanką.
What can I get you?
You work here, you must know the area. Heard of an old warehouse with an illegal power generator?
Not exactly, but if you're looking for a warehouse, you should probably start in the warehouse district.
Where's that?
A few blocks south, not a bad walk, but the riot police have blocked the roads because of the N S F.
I'd like to check it out.
Well, you may be out of luck. Even though one of the old warehouses faces onto the park, I don't know how you'd get inside.
Sounds like a good place to start.
Something to drink? Everything in the bar, snacks too, just ten credits.
Hmm, poprosimy.
Sure.
What'll it be?
No ale nie ma likierku, to poprosimy piwo.
Beer, please.
There you go.
No dobra, wróćmy do pilota. Jock.
What do you have for me?
You can have this beer.
That'll do. His name's Smuggler. Real paranoid nut. Wires himself in with booby traps, but he knows things. There's stuff in the sewers that only Smuggler knows about.
Thanks. Maybe I'll pay him a visit.
Now I'll tell you something you can't hear from anybody but me.
What's that?
Area fifty-one. You heard of it, right?
Actually, I'd rather hear whether you know anything about a warehouse with an illicit generator.
I worked out there. Most people think they got aliens from another planet, but I didn't see any flying saucers. You want to hear about it? I'll tell you. For the price of a beer.
Hmm. Facet zwany szmuglerem to źródło sprzętu wojskowego oraz informacji. Okej. No dobra, posłuchamy o tej strefie.
The tap's out. Only bottles.
Dobrze.
Beer, please.
There you go.
No, no to powiedz nam o tej strefie.
What do you have for me?
You can have this beer.
I appreciate it. Yep, I know for a fact it's not just for government research. I've seen all kinds of executives coming and going.
I'm sure plenty of bureaucrats fly out there.
Billionaires, big executives. I think the whole place has been taken over by a private corporation.
Not likely.
Something's going on underground. I'm a pilot, which means I didn't get any access to the main complex. But a lot of rock comes out of there. It's some kind of mine. But what I don't understand is why they're always laying more fiber optic cables.
A pilot? What do you fly?
Copters. You know what I think? I think that's where the U N moved Echelon four back when they promised they were going to stop spying on people.
Surveillance is a very distributed technology. To centralize it in one large facility would be very unusual, even for the U N.
I bet they did it. They want to centralize everything. Every computer on the planet.
Mhm. Ciekawe. No ten wątek się rozwinie dalej, moi drodzy.
Know anything that's worth the price of a beer?
Ah, this old bird's had enough. Hell, I'm about to go on duty.
What kind of chopper pilot starts work at midnight?
You're with UNATCO, right?
Why do you ask?
I'm the one that flies your brother Paul to Hong Kong. He told me to watch out for you.
I didn't know UNATCO hired pilots.
The black choppers are run by the N S A to support various classified operations. Pentagon uses them, the C I A. They hired me because I don't ask any questions.
Hmm.
What was Paul's assignment in Hong Kong?
Like I said, I know how to keep a secret. Even between brothers.
So he's holding something back. The reason UNATCO transferred him back to the States.
Listen to your brother, J C. Respect his experience. Let's leave it at that.
No dobrze. Zobaczymy, co tu jeszcze jest.
The tap's out. Only bottles.
No, dziękuję.
Never mind.
Ale masz tu apteczkę, która mnie interesuje. Dziękuję. Do widzenia. Wszystkiego dobrego. No dobrze. Mamy trochę informacji już na temat tego generatora. Jeszcze porozmawiajmy z tą dziewczyną.
Hey, you with the troops? I need help.
What's the problem?
Actually, it's my friend. Johnny took her into the alley west of here, across the street.
Slow down. Who's Johnny?
I got a bad feeling about this. He was mad. He gets crazy when he's mad.
Don't worry. I'll check it out.
Masz coś jeszcze do powiedzenia, moja droga?
I hope she's okay.
Będzie okej. No właśnie, tu siedzi jeszcze facet, ale zobaczmy jeszcze bilet. No dobra. Siedzi facet, który podaje się za sprzedawcę samochodów.
Joe Green, Midnight Sun, glad to know you.
Albo wygląda jak sprzedawca samochodów.
What can you tell me about what's going on out there?
Sorry, regulations prevent me from talking to the press.
Regulations, huh? So you are part of the crackdown.
Like I said, I have nothing to say.
Too stylish for the National Guard? Too athletic for N Y P D. You must be from UNATCO.
I really can't be bothered right now.
Dobra, nie ma o czym z nim rozmawiać. Pani w sweterku.
It's still going on, isn't it? They're shooting people right outside the bar.
Nie, już nie strzelają.
I don't know what to do.
Siedź tutaj, jesteś tu bezpieczna. Okej, wychodzimy. Zobaczymy, co też Johnny tam wyprawia z tą dziewczyną. No, okej.
Hmm, a tak naprawdę to przy okazji, jak tu jesteśmy... No dobra, wykonujmy te questy po kolei. Tu ktoś jest.
What I'm telling you, girl.
You said I didn't have to. Make Janie do it.
I already took the money. And when it's JoJo and it's something he wants, you gotta do it. You and me both, baby. We helpless.
We were just gonna hang out today.
I told you how it don't play with me, this amateur, unprofessional bullshit.
Johnny.
If it's business, it's business. If it's us two hanging out, then we hang out. Right now, it's business.
I want out, Johnny. I didn't know it would get like this.
Put it this way. You in it. You want out is like a game. You get beat out.
Dobra, nie strasz jej.
What you want?
You've got ten seconds to beat it before I add you to the list of N S F casualties.
Easy, bro. Just having us a conversation.
Five seconds.
Girl's got a head full of marbles. I have to yell. Or she don't hear me.
Three.
She skitches on me.
<laughs>
It's my ass, man.
One.
All right. I'm gone. Jesus.
No dobra, idź sobie, Johnny. Wypełniliśmy drugorzędny cel, zagadajmy jeszcze tą dziewczynę. Właśnie, to jest Sandra Renton. Będziemy mieli do czynienia jeszcze z jej ojcem.
Thanks.
Sucks to get backed into a corner.
I was trying to find the back way into Smugglers.
Right, the weapons dealer.
Hey, you shouldn't have threatened Johnny. Soon as Jojo finds out.
I've been hearing about this punk Jojo. I'll straighten him out if you can tell me where to find him.
You can't touch Jojo. He doesn't go out, and there's only two ways to the warehouse.
Warehouse?
You think you can sneak into Osgood's at the park, but in the first place, it's locked.
The park? Where UNATCO has the N S F pinned down?
And if you go underground, he's got laser tripwires, drone guns, military-type stuff, plus there are guards on the roof.
Tell you what, I'll handle Jojo. You stay out of the way until the N S F have pulled back.
I can take care of myself.
No ale jesteś niewdzięczna, Sandra. Coś mamy w banku danych. Dwa wejścia... <clears throat> Przepraszam. Chyba do magazynu. Dwa wejścia do magazynu Jojo. Oba przez Osgood and Sons. Pierwsze, podziemne, zautomatyzowana ochrona. Drugie, przez dachy. Ochrona to strażnicy, ludzie. No okej.
You know Smuggler? What can you tell me about him?
Tough guy like you figured you'd be a big customer. His place is over by the subway. You have to give the password Bloodshot or he won't let you in.
That's exactly what I wanted to know.
No i dobra. To jest policjant.
Talk to one of the guys in green. UNATCO's running the show today.
Dobrze.
Halo. Co się dzieje? Wow, to jest kolej z N S F. Jest ich tu więcej. Co tu się dzieje? Może zapiszę. A czemu nic?
Two weeks training at a militia camp. I ain't ready for this.
Coś się zbagowało? Dlaczego oni są na zielono? Tak sobie tutaj stoją. Pokonali wszystkich z UNATCO? Tam trwa strzelanina. Ła. Teraz raptem się ruszyliście? Dajcie mi spokój. No dobra. Dziwne to było. Ilekroć grałem w tą grę, nie spotkałem się jeszcze z czymś takim. Amunicja. Nic nie znalazłem. Amunicja siedem sześćdziesiąt dwa. O, klucz do Osgood and Sons. Bardzo dobrze. Tu leży jeszcze jeden koleś. Też. No to jest klucz tutaj, do tego magazynu. Widzę, że on jest już otwarty. Ty dokąd biegniesz, stary? Co się w ogóle dzieje? A dobra, uspokoiłeś się. Ej, a co tu mamy? Poruczniku Frazee. UNATCO przegrupowało się szybciej niż tego oczekiwaliśmy i wraz z lokalną policją rozpoczęło skoordynowany atak na nasze pozycje. Nasza obrona z pewnością pęknie pod ich uderzeniem. Tym niemniej trzeba ich opóźnić do czasu zakończenia drugiej fazy operacji. Zadaniem twoich ludzi będzie strzeżenie tuneli prowadzących do generatora. Wzmocnij się i wykorzystaj wszystkie do-, dostępne środki zautomatyzowanej ochrony. Dobrze wiesz, co jest stawką w tej grze. Powodzenia, J L. Mhm. Okej. Ławka nam zagrodziła drogę. Dobra, wykonaliśmy ten quest z, e, z Sandrą.
Co teraz? Sprawdźcie, jak wygląda sytuacja zakładników w hotelu Ton. Na południowo-wschodnim narożniku kwartału. Uwolnij Rentonów, jeśli wciąż tam są. No właśnie, Sandra Renton. Wejdźmy może... To jest jedno z wejść, wejść do hotelu Ton, moi drodzy. E, moglibyśmy wejść głównym wejściem albo tędy. To też będzie wejście przez okno do pokoju e, Paula Dentona. O właśnie, mam czterdzieści punktów doświadczenia, super. Wczytywanie. Tutaj mamy kredyty. trzysta pięćdziesiąt, wyśmienicie. Tu chyba już nic nie będzie. Okej. Tak, to jest pokój w hotelu Ton, gdyż e, Paul mieszka w hotelu Ton. Tutaj mamy kość danych. Krótka notka. Jeżeli potrzebujesz jakiejś pomocy przy pracy, sprawdź obraz na ścianie i odliczaj w dół od czterech. Muszę lecieć P. Jak Paul. To jest ten obraz. Odliczaj od czterech w dół, tak? Super. Proszę bardzo. <clears throat> Jaki Paul sobie tutaj skonstruował schowek. Co tu mamy? Wow! Mnóstwo amunicji. Apteczkę. Multinarzędzia. O, to skarbiec. Bateria. Dwa wytrychy. I czterdzieści punktów doświadczenia. Hej J C, nie miałem okazji... Co to było? Nie miałem okazji, aby założy, e, założyć ci oddzielne konto sieciowe, więc nie krępuj się korzystać na razie z mojego. Login to Pidenton, a hasło Kameleon. Czuj się jak u siebie w domu, wkrótce się zobaczymy. P.
When are we gonna see some action?
Co kto tam ga? Aha, ja wiem, bo tam za drzwiami są terroryści, moi drodzy, którzy wzięli zakładników w hotelu. Mamy jeszcze kamizelkę kuloodporną, ale na razie ją tu zostawimy. Pidenton. Chyba tak. Okej. Sweet Charity, tęsknię. Od Sweet Charity do Paul Denton. Temat tęsknię. Zostawiłam wiadomość na twojej maszynie, ale chciałam się jeszcze skontaktować. Ciężko jest być razem, gdy oboje jesteśmy w rozjazdach, prawda? Tak bardzo za tobą tęsknię. Wynagrodzę ci to, gdy wrócę. Zaraz, twój brat jest z tobą, nieprawdaż? Cóż, zaczekamy, aż będzie, będziesz sam. Wyjaśnimy sobie wszystko, obiecuję. Całusy.
Kivork I N C, spam, zmęczony życiem? O, to jest dobre. Witaj, przyjacielu, czy twoje życie stało się dla ciebie zbyt nijakie, zbyt monotonne, zbyt bolesne? Jeżeli tak, to nadszedł czas, aby odzyskać kontrolę, aby podjąć decyzję, która jest jedynym wyborem, jak możemy do-, jak, jaki może, wow, jedynym wyborem, jaki możemy dokonać decyzji, aby umrzeć. Niektórzy mogą to uznać za przejaw egoizmu, ale poprzez zmniejszenie zużycia kurczących się zasobów natura-, naturalnych przyczynisz się do pomyślności wszystkich wokół ciebie. No niesamowite. Ciekawe, czy kiedyś też się czegoś takiego do, do, doczekamy w realu. Niedawno uchwalona przez Kongres Stanów Zjednoczonych ustawa pozwala ci na jednorazową w-, wypłatę dziesięciu tysięcy kredytów wybranemu przez ciebie dobroczyńcy, który pomoże ci odejść. A zatem oddaj sobie, swojej rodzinie i swoim przyjaciołom przysługę i odwiedź najbliższą przychodnię Kivork I N C. Pomożemy ci dokonać wyboru. Z poważaniem. Derek Schmidt, dyrektor do spraw rozwoju Kivork I N C. <laughs> Nie mogę. To jest dobre. No proszę, Jamie Reyes. Jamie Reyes do Paul Denton. Już się urządziłeś? Hej, J C. No jak J C? Pomyślałem, że przydałoby ci się pomoc przy rozpakowaniu twoich pudeł, ale jestem tu przykuty pracą nad jednym z analizatorów medycznych. Cholerstwo niemal wypaliło mi palec. Może wyskoczymy potem na piwo? Jamie. To to jest do Paula czy do J C? Czy tutaj tłumaczą, może błąd się wkradł? Administrator sieci. Wiadomość niewysłana. E, nie dotarła do poniższych, niższego, niższych odbiorcy, odbiorców. One, H K to net, siedem siedem i tak dalej. W środę czternasta dwadzieścia sześć, czternasta dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, zero sześć, zero zero. Nie można przesłać wiadomości wskutek awarii połączenia. Treść wiadomości. Jestem zmartwiony wynikami testów. Wystąpiły pewne komplikacje, przez które boję się posunąć za daleko. Pomówię z Tracerem. Bądź ostrożny. P. Do kogo on to pisał? New York City Net. Do user. Hmm, nieznany odbiorca. Czyli do kogoś w Nowego Jorku. W, w Nowym Jorku. Okej, co tu jeszcze mamy? Classic Movies. Panie Denton, otrzymaliśmy pańskie zamówienie na Niebieską Lagunę i do zobaczenia w następną środę. Prosimy o wpłacenie, bla, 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 bla. Dziękuję za zamówienie. I tak dalej, i tak dalej.
Okej, naprawdę istny skarbiec. Zamknijmy to, zasłońmy obraz. No i cóż, moi drodzy, w tym odcinku to byłoby wszystko. Mam nadzieję, że, że gra wam się podoba, że moje zagrajmy w Deus Ex też chociaż odrobinę. No i cóż, zapraszam, zapraszam na kolejne odcinki. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.